Polish Fans T V. Największy kanał kibicowski w Polsce. Sponsorem kanału jest piroshop kropka p l, sklep z najlepszą pirotechniką. Z kodem FANS otrzymacie siedem procent rabatu. jedenastego sierpnia w poniedziałek o dziewiętnastej Lechia Gdańsk podejmowała lubelski Motor. Spotkanie zgromadziło na trybunach czternaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt osiem kibiców, w tym grupę fanatyków Motoru, którzy mimo niekorzystnego terminu solidną liczbą stawili się na gdańskim obiekcie. Wspominamy o tym meczu osobno, bowiem na trybunach pojawił się świeżo upieczony prezydent Polski Karol Nawrocki, który nigdy nie krył swojej sympatii do gdańskiego klubu. Nie byłoby w tym nic dziwnego, jednak prezydent postanowił wejść na młyn Lechii. Mamy tu do czynienia z sytuacją bezprecedensową, bowiem jego wizyta spotkała się z ogromną aprobatą, co znaczy o szacunku środowiska względem Karola Nawrockiego, a na takie coś trzeba sobie zasłużyć. Na trybunach pojawił się nawet transparent o treści „Byłeś, jesteś, będziesz, zawsze kibicem Lechii” z wizerunkiem prezydenta. Co ciekawe, kilka lat wcześniej podobny transparent pojawił się w związku z obecnością innego fana gdańskiej Lechii, Donalda Tuska. Jednak wówczas na płótnie mogliśmy przeczytać: „Nie jesteś, nie byłeś, nie będziesz nigdy kibicem Lechii”. Zobaczcie nagranie z wizyty prezydenta autorstwa między innymi Solark T V.
Słuchajcie, chwila ciszy. Dobra, idzie brawa, brawo, wszyscy! Wszyscy brawa! Idzie nasz prezydent.
Panie prezydencie!
Dobra. Wszyscy ręce w górę. Wszyscy głośno. Nawet wszyscy głośno. No dobra, to prezydent z nami zaśpiewa.
Co powiecie na tę akcję? Zdajemy sobie sprawę, że wśród naszych widzów poglądy polityczne są zróżnicowane. Jednak uważamy, że środowisko kibicowskie powinno być dumne ze swojego reprezentanta na najważniejszym stanowisku w kraju. Nas, jako obserwatorów polskiej sceny kibicowskiej, starającej się zawsze patrzeć obiektywnie, zainspirowała styczniowa wizyta, wtedy jeszcze kandydata na prezydenta, na pielgrzymce kibiców na Jasną Górę. Ksiądz Jarosław Wąsowicz, swoją drogą obecny razem z prezydentem na młynie Lechii, wypowiedział w kaplicy cudownego obrazu takie słowa o Karolu Nawrockim.
Moi drodzy, wiemy o tym wszyscy, że naszym gościem dzisiaj jest doktor Karol Nawrocki, prezes Instytutu Pamięci Narodowej, który od miesiąca podjął się nowej misji. Ale dla nas, akurat na tej pielgrzymce i w tym miejscu, jego obecność jest także świadectwem drogi, jaką przeszliśmy wspólnie w minionych latach na szlaku kibicowskiego pielgrzymowania. Bo Karol był z nami na pielgrzymce kilkakrotnie przed laty, jako jeden z nas, jako wierny kibic Lechii Gdańsk. Pielgrzymował z nami, kiedy został dyrektorem Muzeum drugiej Wojny Światowej, kiedy został prezesem Instytutu Pamięci Narodowej. Dzielił się na wykładach swoją wiedzą i planami dotyczącymi skutecznej realizacji polskiej polityki historycznej, ale też zawsze uważnie wsłuchiwał się w nasze głosy. Dzisiaj witamy go wśród nas w nowej roli z nadzieją, że nigdy nie zapomni drogi, którą w życiu prowadził go Pan Bóg. <clears throat> Bo to droga, która uczyła go prostoty życia, troski o drugiego człowieka, o przekazywanie młodemu pokoleniu pięknych kart naszej historii, przywracania należytego miejsca polskim bohaterom, wiertości, wartościom fundamentalnym dla naszej narodowej wspólności, determinacji w wypełnianiu zadań w służbie ojczyzny. Witamy więc brata pośród braci i mamy nadzieję, że jego pielgrzymowanie do Królowej Polski będzie trwało w kolejnych latach.
Jeśli taka będzie wola Boża, już w nowej roli. Ale pamiętaj, to są słowa poety, nie moje. Gdy dojdziesz gdzieś daleko, tak jak dotychczas, nie zapomnij nigdy, skąd wyszedłeś. Z głębi naszych serc wołamy dzisiaj: Boże, błogosław Polsce. Amen.
Polecamy obejrzeć cały materiał z pielgrzymki. Link dodamy w komentarzu. Bardzo Was prosimy o odsunięcie na moment animozji politycznych. Dajcie znać, co sądzicie o wizycie prezydenta i o tym, że jako głowa państwa nie odcina się od swoich korzeni. Dajcie znać i prosimy o kulturę wypowiedzi. Bez chamstwa. Liczymy na Was i nie zapomnijcie subskrybować z dzwoneczkiem największego kanału kibicowskiego w Polsce. Łapka w górę też mile widziana. Do następnego! Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających.